Uczelnia Łazarskiego powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jej założycielem był doktor Ryszard Łazarski, żołnierz A K, uczestnik Powstania Warszawskiego, znany i ceniony pedagog. Pragnął on stworzyć uczelnię, która zapewniałaby wysoki poziom kształcenia, ucząc zarazem umiejętności praktycznych. Te właśnie idee zostały przekute w misję uczelni. Misją uczelni jest także otwarcie na świat. Już dzisiaj dziesięć procent naszych studentów to obcokrajowcy. Mamy pięć kierunków prowadzonych wyłącznie w języku angielskim. A nasi studenci zdobywają nie tylko dyplomy polskie, ale również brytyjskie i amerykańskie. Troszczymy się także o to, aby studenci naszej uczelni byli dobrymi obywatelami, aby byli wrażliwi społecznie, aktywni politycznie oraz by przestrzegali wartości uniwersalnych. Moim marzeniem jest, aby uczelnia Łazarskiego była widoczna we wszystkich rankingach europejskich, aby była dobrze rozpoznawalna i ceniona, aby była miejscem, gdzie szczególnie warto jest studiować. Myślę, że jesteśmy na najlepszej drodze.